Hello!
Dzień dobry.
Co dla mnie?
Nie chce mi się nawet nic mówić, nie?
Co dla mnie?
Pani zeskanuj, oznacz, odbierz, zobaczymy, ile jest stopów, bo jeszcze są nadwymiarowe dużo, nie?
Ile masz ogólnie?
31 stopów.
O Boże, ja już patrzę, jakie ty mi dałeś. No wiadomo, że są najgorsze.
O Boże.
Nie, no tylko nie mi bokol. <laughs> To lodówka jest?
Nie wiem.
Tak, to jest lodówka.
Dobra, 13, 14, 15.
Tak, to jest lodówka. O, akurat chciałam taką kupić. Wiatrak z hasłem.
No z hasłem wiatrem.
To pewnie muszą być jacyś złodzieje.
To wiecie, ile miałem dzisiaj paczek?
Uwaga.
312 paczek na bazie. Wiecie, o co chodzi? Przez 2 godziny nie mogłem znaleźć nic w aucie moim. Po prostu nic. A czemu?
Ale czemu zgapiasz moje teściki?
A czemu? A czemu nie mogłem nic znaleźć?
<laughs>
Bo po prostu miałem nasrane. Musiałem zabrać dwa bagi i chyba z 8 albo 9 paczek nadwymiarowych od jakiegoś chłopaka, bo po prostu nie zmieściły mu się do auta.
To mogłam być ja, nie byłam, bo uciekłam wtedy. <laughs> Tak to właśnie jest, jak ma się kocią mordę i się chce po prostu wiedzieć, co wszyscy inni jeżdżą.
Ty masz kocią mordę!
Ty masz i po prostu musiał łazić i co jedziecie, co jedziecie, a co masz tak słabo?
Ej nie, szczerze? Ja wyglądam jak szmaciarz dzisiaj, nie? Ja po prostu się tak samo czuję.
No dobra, zobaczę, ile mama, tylko mam 18. 20 stopów, zesrało cię.
Zesrałaś się.
Bierz paczki.
No, bierz, bierz.